Witajcie kochani, zrobimy sobie czytanie na Prosperity, o które prosiliście. A pytaliście o nie, więc postanowiłam po prostu je dla Was zrobić. Do wyboru będziecie mieli najpierw trzy mandale, raz runiczne. I te mandale, energia tej runy będzie Was wspierała w tych w finansach, tak, w postępowaniu, w zgodzie z tym, co tutaj jeszcze usłyszycie, bo będziemy sobie też korzystali z kart Proś, a będzie Ci dane. Zobaczymy, co tutaj jakby się będzie zadziewało. Jest to czytanie na sierpień, tak? Czytanie na sierpień w finansach. Zobaczymy teraz, jaka karta wylosuje się po kolei dla Was. Raz, dwa, trzy. Zobaczymy, jaki tutaj klucz jeszcze finansowy będzie nam, będzie Was wspierał. Ja to na razie pozakrywam, mimo wszystko pozakrywamy. A potem też jeszcze zobaczymy, a co sobie tutaj jeszcze dobierzemy. A nie wiedziałam, że ten woreczek jest pęknięty. Finanse na sierpień. Wybierajcie sobie opcję. Może niewiele na tych kartach widać, ale tym bardziej a niech prowadzi Was Wasza intuicja, tak? Bo tutaj ona jest bardziej Wam potrzebna. A my sobie jeszcze później dopatrzymy pewnie runami. Mam nadzieję, że już opcję sobie wybraliście. Ja już sobie karty odłożyłam. To sobie na razie też wsadzę tutaj. Muszę znaleźć jakiś nowy woreczek na tamte karty. Tak. Raz, dwa, trzy. Mam nadzieję, że opcje wybrane. Odkładamy trójeczki, na nią kładziemy sobie dwójeczki i zobaczymy, jaka tutaj będzie energia główna i co Wam tutaj chcą jeszcze karty wyroczni powiedzieć.
Macie tutaj fechu, więc uważam, że sierpień dla Was będzie bardzo dobry. Bardzo, bardzo dobry. Macie runę fechu, runę pieniędzy, runę możliwości, runę zarabiania, runę, która prowadzi Was do bogactwa. Pamiętajcie jednak, że fechu to jest ten potencjał, ta moc, ta iskra. Od Was zależy, czy zadbacie o to, żeby z tej iskry powstał prawdziwy, cudowny płomień, tak? To będzie zależało właśnie, powiedziałabym, w dużej mierze i przede wszystkim od Was, bo trzeba jednak wziąć pod uwagę, że e, tu trzeba po prostu nad tym popracować. Ja często mówię, że fechu jest runą dobrego gospodarza. Dlaczego? Właśnie dlatego, że um, kiedy dobry gospodarz dba o swoją trzodę, kiedy zapewnia im właściwe środki, e, na przykład, nie wiem, dba o ich zdrowie, zapewnia im dobre odżywianie, to trzoda mnoży się, tak? Przysparzając mu e, dodatkowych po prostu tutaj e, dodatkowego bogactwa. No bo im więcej trzody, im więcej możliwości, tym więcej bogactwa, tak? Więc gospodarz, który dba o swoje, pomnaża. Jest takie właśnie też przysłowie, że pańskie oko konia tuczy. I trochę tak, trochę właśnie tak jest, że jeżeli mamy uważność na to, zwracamy uwagę, dbamy o to swoje, no to to nam wzrasta, tak? A, a kiedy po prostu zapominamy o tym, no to nic się tutaj nie dzieje. Powiedziałabym szczerze, że wy tutaj naprawdę macie duże możliwości finansowe do wykorzystania. To mogą być nowe propozycje, to niekoniecznie muszą być jakby same pieniądze, ale to mogą być nowe propozycje biznesowe, nowi ludzie, nowe możliwości. Ktoś tutaj wam zaoferuje jakiś interes, ktoś was tutaj wesprze czymś, ktoś podpowie, co należy zrobić, żeby jednak cieszyć się tymi finansami. Więc zwróćcie na to uwagę, na wszystko co nowe, ale też właśnie tutaj na finanse, bo one do was tutaj w tym miesiącu przyjdą. Zobaczmy, co tutaj te karty chcą wam powiedzieć. Jestem w idealnym miejscu, by stąd dostać się tam. Czyli gdziekolwiek chcecie się dostać, to jesteście w idealnym miejscu, żeby to zrobić. Nie musisz niczego zmieniać w swoim otoczeniu, ani w warunkach swego życia, aby w celowy sposób nawiązać połączenie ze strumieniem dobrobytu. Znajdziesz się właśnie w idealnym, znajdujesz się właśnie w idealnym miejscu, by to zacząć. No dokładnie, zobaczcie, tutaj jakby jesteście w idealnym miejscu, żeby coś zacząć, a tutaj macie runę początku, pierwszą runę e, futerku, która właśnie mówi o tym nowym początku, tak? A, a klucz, o, co lubisz w swoich klientach? Więc jeśli e, prowadzicie firmę, albo jeśli e, po prostu, nie wiem, pracujecie gdzieś w branży tutaj, gdzie a, sprzedajecie cokolwiek, e, albo macie do czynienia właśnie z klientami, To zamiast oceniać ich jakby w jakiś sposób negatywny, to zastanówcie się, co tak naprawdę w nich lubicie. Co tak naprawdę jest tym, co ich do Was przyciąga, a u Was sprawia, że cieszycie się, że ich widzicie. Moim zdaniem warto tutaj, wybaczcie, <clears throat> na tym się skupić i otworzyć się na te możliwości, które daje właśnie rezonans, tak? Um, czyli takie zarezonowanie z ludźmi, którzy do Was przychodzą. Zamiast skupiać się na tym, że a, ta klientka była taka, siaka i owaka, to może lepiej właśnie, o, ale to było cudownie, bo miałam tyle i tyle klientów i usłyszałam tyle dobrych słów i do tylu się uśmiechnęłam, a tyle uśmiechnęło się do mnie, tak? I w ten sposób nakręcacie sobie koniunkturę, w ten sposób nakręcacie sobie jakby możliwość, że wasi klienci będą do Was wracać i że inni klienci będą tutaj też do Was przychodzić. Więc ja bym tutaj radziła, żeby w ten sposób to potraktować, żeby się po prostu na to otworzyć. Także dziękuję Wam, jedyneczki. Myślę, że to było wystarczająco, a bo tutaj naprawdę mieliście cudowną runę. I zobaczmy dwójeczki. Dwójeczki mają ALGIZ, czyli rewelacyjna też runa, bezpieczeństwo finansowe na sierpień. Um, przy ALGIZ to jest tak, że nie wiadomo, choćby nie wiadomo, co się działo i choćby tutaj jakieś były trudne sytuacje u Was, albo pojawiały się jakieś trudne sytuacje, to weźcie pod uwagę, że nigdy nie jesteście sami. Że jeżeli Wam brakuje na cokolwiek, to zawsze zjawi się ktoś, kto Wam po prostu poda rękę. Kto stwierdzi, że okej, skoro Ty teraz nie masz, to ja Ci pomogę, może kiedyś Ty pomożesz mnie. Albo nagle nie macie pieniędzy i nagle pojawiają się jakieś pieniądze znikąd. Tak często jest. Ale tutaj przy ALGIZ Wy naprawdę macie duże bezpieczeństwo i możecie czuć się po prostu um, tacy zadowoleni z siebie w tym miesiącu. E, zwróćcie się też z prośbą do energii wyższych, jeżeli chcielibyście pomnożyć swoje finanse, bo tutaj przy ALGIZ jest to jak najbardziej możliwe, ale jesteście pod ochroną, tak? Więc tu ewidentnie wasze pieniądze też są pod ochroną. Także super to tutaj u Was też wygląda. Zobaczmy kartę. Jestem twórcą i odbiorcą wibracji. W każdym momencie nadajesz bardzo charakterystyczny, wibracyjny sygnał, który jest zrozumiały i na który nadchodzi odpowiedź. I nagle twoje obecne i przyszłe warunki życia zaczynają się zmieniać w odpowiedzi na sygnał, który emitujesz. Cały wszechświat jest w tej chwili wstrząsany tym, Co przekazujesz? No właśnie, więc też skupcie się na tym, że to, co wysyłasz, to i dostajesz, tak? Czym wibrujesz, to przyciągasz. To jest na zasadzie też magnesu, tak? A więc jakby otwórzcie się na to, dajcie sobie te możliwości, sprawdźcie, żeby po prostu, um, żebyście rezonowali tym, co pozytywne, że e, wdzięcznością e, na przykład, tak? Prowadźcie dziennik wdzięczności, że, że to macie, bądźcie wdzięczni za to, co jest w waszym życiu w tym momencie, że macie e, ciepłe łóżko, że można położyć głowę na poduszkę, e, że możecie spokojnie przespać noc, że, e, że jeszcze ta lodówka jest e, w miarę pełna e, i że jeszcze można iść i zrobić zakupy, tak? Więc jakby ta wdzięczność tutaj jest bardzo, bardzo ważna. Zwróćcie tutaj na to uwagę i pamiętajcie, że tu w sierpniu jesteście naprawdę pod ochroną. A klucz mówi wam, jak spędzasz wolny czas. No właśnie, czy wy po prostu też pozwalacie sobie na wolny czas, czy dajecie sobie ten wolny czas, czy pozwalacie, żeby on po prostu um, jakby zaistniał? Bo może jesteście tak skupieni też na tym, że um, na tych pieniądzach, na tym wszystkim, że e, sami siebie w jakiś sposób e, wrzucacie w takie trybiki, w takie tory, z których ciężko się po prostu wydostać. A tu warto by było, warto by było jakby zauważyć, że właściwie to ten wolny czas istnieje. Dostrzec to, że można sobie pozwolić na wolny czas. Jesteście tutaj pod ochroną, macie tutaj e, wsparcie, więc nie wszystko musicie robić sami. Pewne rzeczy możecie sobie po prostu odpuścić, zaufać i pozwolić sobie na ten wolny czas. I zastanowić się właśnie, jak go spędzacie. Czy spędzacie go odpoczywając, bo to chyba jest najważniejsze. Także mm, wy tutaj też dwójeczki macie bardzo fajną wróżbę na sierpień. Także wszystkiego dobrego. I mamy tutaj e, trójeczki i runa Laguz. Czyli tutaj też będzie swobodny przepływ pieniądza. Może nie będzie tutaj nie wiadomo ile tych pieniędzy, ale będzie swobodnie płynęło, tak? Um, praca dla Was na sierpień z finansami jest taka, żebyście odcięli się od tych lęków finansowych, że Wam zabraknie, że tutaj gdzieś w podświadomości wychodzą Wam jakieś strachy na lachy. A ja nie sądzę, żeby tutaj zabrakło Wam pieniędzy. Tutaj po prostu te pieniądze będą swobodnie przepłynęły. Może to nie będzie taki miesiąc, gdzie sobie coś tam odłożycie na konto, ale wystarczy Wam na to, żeby po prostu jakby płynąć w zgodzie z życiem, tak? Więc e, otwórzcie się na ten przepływ finansowy. Często się właśnie mówi, tak? Przepływ finansowy. I to jest ta Laguz, tak? To jest woda. To jest to, co płynie.
Ale ona też jest związana z podświadomością, więc to, na co Wam zwracam uwagę, to właśnie na wszelkiego rodzaju lęki, które mogą się wiązać. Jeżeli będziecie łączyli lęk z pieniędzmi, to zawsze tutaj będzie konflikt. To będzie mniej ze względu na to, że będziecie zasilać ten lęk, a on będzie po prostu połączony z finansami, więc im więcej uwagi poświęcicie tym lękom, tym mniej pieniędzy będzie. No, tak to właśnie w ten sposób działa. Więc zwróćcie na to uwagę i otwórzcie się na ten przepływ. E, przy Laguz ja często widzę, jak na przykład możecie sobie spojrzeć w górę i wyobrazić taki piękny, nie wiem, powiedzmy prysznic czy cokolwiek, a z tego prysznica spływają na was, czy zlatują z góry na was cudowne e, banknoty, tak? I jest tego cała, cała masa. Więc możecie wyciągnąć rękę i nacieszyć się nim, wyobrazić je sobie i po prostu jakby być w tej energii dobrobytu, dobrostanu, um, tak? I, i takiego właśnie przepływu. Uruchomcie ten przepływ sobie, żebyście tutaj się nie blokowali. I zobaczmy. Moja, o! <laughs> Przepraszam Was, ale po prostu nie widziałam, co było tutaj napisane. Przykryłam kluczem, a zobaczcie. Moja uwaga na rzecz przyciąga tę rzecz. Czy to nie jest dokładnie to, o czym powiedziałam? Każda myśl, której poświęcasz uwagę, staje się silniejsza i przeradza się w większą część twojego wibracyjnego przekazu. Niezależnie od tego, czy jest to myśl o tym, czego pragniesz, czy też o tym, czego nie chcesz, twoja uwaga zwrócona na to zaprasza tę rzecz do twoich doświadczeń. No właśnie, czyli wy tutaj, wasza intuicja będzie działała bezbłędnie, wasza podświadomość jest tutaj na bardzo wysokim poziomie w tym miesiącu, więc kreujcie, ale kreujcie to, czego pragniecie, czyli na tym się skupiajcie. Higiena myśli. Pamiętacie dwie świnki skarbonki? Muszę je w końcu kupić, żeby wam pokazać. Um, ale właśnie o to chodzi, że do jednej wędrują te pozytywne myśli, do drugiej te negatywne i po prostu od was zależy, która z tych świniek pęknie pierwsza, a która się rozsypie i to wszystko, co jest w niej, rozsypie się wtedy w waszym życiu. Więc na to zwróćcie tutaj, kochani, uwagę. A klucz mówi wam, jaki sens ma dla ciebie twoja praca? No właśnie, może czas zmiany? A czy praca jest sensem życia?
E, jaki sens ono ma dla siebie, jak czujesz się w tej pracy, e, co przyciągasz sobie też do tej pracy, tak? Zastanówcie się, czy dobrze się czujecie w tej pracy, bo może nie jest to już miejsce dla Was i czas to zmienić. Kto wie, czterdzieści jeden, czyli piątka, czas zmian. Może jest to dobry moment na podejmowanie takich decyzji. Chociaż tutaj w Laguz bym tej decyzji nie podejmowała, jednak przyjrzałabym się temu na spokojnie i gdzieś tam e, za czas jakiś podjęła, mm, podjęła tutaj kolejne e, jakby wyzwania, tak? Może zmiana pracy, może przeprowadzka, może coś takiego. Gdzieś czuję, że tutaj u Was po prostu zaczyna to, um, tak jakbyście byli na początku górskiego potoczku, że ten potoczek zaczyna po prostu tak powoli płynąć, a później im dalej zmienia się ten nurt po prostu w coraz szybszy i, i gdzieś płyniecie już e, we właściwą stronę. Więc e, też na to się otwórzcie i na te nowe możliwości, które mogą do Was przypłynąć. Ale tak jak powiedziałam, przede wszystkim niech, um, niech ta Laguz sprawi, żeby te wszystkie Wasze blokady się pooczyszczały i żeby się to wszystko wyrównało i żeby po prostu nastąpił ten przepływ finansowy e, na każdym poziomie u Was. Także trzymajcie się, kochani. Um, Ja Wam życzę cudownego sierpnia i wszystkiego dobrego. Pa!